Nagrywa się? Chyba tak. No to jestem w Karwi. Jadę prosto do baru na górce. Ale jakie mam wspomnienia z nim związane, to opowiem, jak już w nim będę. Usiądę sobie, zjem sobie jakiś obiadek. Z tego co pamiętam, to tam można jakąś rybę zjeść. Nie jest tam tak najgorzej. Przecież nawet nie zwracałem uwagi, jaki to ma ranking na Google'ach, ale ma to dla mnie akurat bardzo małe znaczenie, bo bardzo chcę odwiedzić to miejsce. Ale jak mówię, no będę tam na miejscu, no to wyjmę Osmo i opowiem dlaczego. Już za kawałek, już za momencik. No to dojechałem. Dobra. Oto Karwia, bar na górce. To jest najbardziej na zachód wysunięte miejsce Karwi, bar w Karwi. Wszystko, co jest dalej, to już nie jest Karwia, tylko Błota Karwieńskie albo jakaś inna jeszcze miejscowość. Otóż tutaj, proszę ja Was, w latach 90., bo na pewno nie byliśmy wtedy jeszcze telefonów komórkowych. Nie kojarzę, żebym miał telefon komórkowy wtedy. Nie wiem też, co z chłopakami było, bo jakoś pamiętam ten moment, że byliśmy tutaj sami z Kasią. W pewnym momencie przyszła burza. Zajebisty spektakl nad wodą. Wszyscy pouciekali, no bo zrobiło się zimno, zaczęło wiać. A my zostaliśmy tutaj i słuchajcie, widzieliśmy centralnie, jak dosłownie, nie wiem, 100, może 200 metrów w głąb morza, po prostu walnął piorun w taflę wody, wodę i wyindukował się prąd na parasolu, którego żeśmy się z Kasią trzymali i poszły takie zajebiste iskry nam do dłoni. To było takie szarpnięcie prądem momentalne. Na szczęście zupełnie nieszkodliwe, nic tam się zupełnie stało, ale strachu było. Tutaj poznaliśmy też wtedy taką parę, właśnie, żeśmy się uciekali, to z nas szybciej ucieknie, a my czy oni. W końcu chyba zaczęliśmy pić razem potem wieczorem, spędziliśmy później cały wieczór razem. Było zajebiście. Ale tego pioruna i tego porażenia prądem to nie zapomnę do końca życia. Dokładnie tutaj to miało miejsce. Taki tu jest z baru widok na plażę, na Karwię. Znaczy, jaki to jest kawał drogi. No ja na plażą nie będę z rowerem zaginał, tylko sobie zejdę tam z powrotem do parkingu i przejadę. Tam jest kawałek takiego szutru, a potem zaczyna się już normalnie asfalt i ten asfalt już będę miał wzdłuż morza teraz cały czas do samej Jastarni. Teraz już taki chillaucik zupełny, będę sobie jechał powolutku, zwiedzał bary, robił zdjęcia i gadał.
Karwia. Do pewnego momentu jedno z moich ulubionych, ulubione miejsce. Przyjeżdżaliśmy tutaj z Kasią, z chłopakami bardzo często. Dopóki nie zrobiła się cepelia. To kiedyś było naprawdę bardzo fajne, spokojne miejsce z małą ilością ludzi, ale od pewnego momentu to się rozbudowało to wszystko, jest piękna plaża i należało się tego spodziewać, że tak będzie i po prostu w tej chwili już tutaj się nie da wytrzymać. Ale no sentyment został jednak. Za chwilę będę w Jastrzębiej Górze. Nie wiem, czy będzie mi się chciało, ale może poszukam pensjonatu, w którym kiedyś byliśmy z Kasią, z chłopakami. To był pierwszy nasz wyjazd tam na morze z chłopakami, pożyczonym od Polu maluchem. Ja nie wiem, czy Artur pamięta, jak płakał strasznie, jak wyprowadzaliśmy się, że jego pokoik zostaje sam i w ogóle, że on pokoiku nie zostawi. Ja nie zapomnę tego do końca życia. Piękne czasy. No tak Karwia wygląda teraz. I tak mało ludzi, no ale w sumie to są pierwsze przecież dni sezonu. Tak naprawdę przecież zaczął się no dzisiaj. Kicha. Włączyłem kamerę, no bo wjeżdżam do Jastrzębiej Góry. Tutaj więcej wspomnień to mam z swoich wyjazdów z rodzicami. I z grubym. Ale nie pamiętam, czy Mateusz już wtedy był. Chyba Mateusza nie było jeszcze wtedy, jak tu jeździliśmy. No i ten wyjazd maluchem z chłopakami. Pierwsze nasze wczasy. Pierwszy nasz wyjazd, pierwszy wypoczynek. Ha. Może znajdę jakąś fajną knajpkę, zatrzymam się chwilę. Napiję się jakiegoś piwka. A potem co, za Jastrzębią Górą, no to już będzie już Władysławowo praktycznie. Jastarnia i koniec mojej wyprawy. I głównej części, no bo jeszcze później mam zamiar z tego Gdańska sobie wrócić na rowerze, ale to już nie wiem, czy to zrobię. No. Wyprawa miała być ze Szczecina do Jastarni. I za chwilę dobiegnie, za chwilę. Za 20, mniej więcej 3, 25 km będzie koniec.
To pokręcę jeszcze kawałek Jastrzębiej Góry.
Wiesz, wchodziłka.
Jest trochę spokojniej w końcu. Jestem w chałupach. Jeszcze jakieś 4 km. I po bólu. Ale nie no, jeszcze zanim wjadę do Jastarni, jeżeli już go nie przejechałem, bo nie jestem tego pewny, jest taka fajna knajpa, w której z Konradem też zatrzymywaliśmy się ostatnio, jak jechaliśmy do Władysławowa. Na piwko na pewno stanę, jeżeli na nią trafię. Uwaga, przyjadę sobie z lewej. Dzięki. Uwaga, z lewej sobie pojadę.
Jest zagrożenie życia.
Uwaga, lewą jadę. Lewa wolna. Lewa wolna. Lewa wolna, ej!
No to może mam z 2 km jeszcze. Przejechano 88. No to tak wyjdzie. Tak liczyłem na Google, że 90, może 92 km. Dzisiejszy odcinek. To jest w remoncie. To był ten budynek. Kurde, ale muszę też na koniec coś powiedzieć na temat pogody. Bo przecież tam na górze chyba ktoś musi być i to nawet chyba wiem kto i o mnie dbać. Każdy dzień, który spędzałem na plaży, miałem wolny. Był upał, zero wiatru, zajebista do plażowania pogoda. A praktycznie każdy dzień, poza jednym jedynym, gdzie miałem krótki odcinek przejazdu, to miałem zajebistą pogodę do jazdy. Łącznie z dzisiejszym, 60% zachmurzenia, zajebiste drogi, w których było mnóstwo drzew i mnóstwo cienia. Temperatura dopiero teraz zaczyna rosnąć i odczuwam, że jest ciepło, ale było normalne 17, 18 przyjemne stopni i cały czas dzisiaj wiało i to grubo wiało, ale cały czas miałem ten wiatr w plecy. Miałem takie momenty, że jechałem pod górę, licznik pokazywał mi 2 czy nawet 3% pod górkę, a nie musiałem pedałować. A i tak jechałem 20-22 km na godzinę. Tak wiało. Gdybym miał jechać tą drogę w drugą stronę, to mi się chyba pociął. Nie mówiąc o najdłuższym odcinku, kiedy jechałem z Kołobrzegu do Ustki, 127 km i po prostu zachmurzenie 100%, 15-16 stopni i ani kropli deszczu. Bajka. Trafiłem z pogodą znowu po prostu. Jeszcze mi został tydzień w Jastarni, który chciałem przeznaczyć na pływanie, na windsurfingu. I coś mi mówi, że też mi będzie pogoda pasowała.
Kurwa jestem. Ja pierdolę. Udało się! Właśnie wjechałem do Jastarni. 500 kilometrów. Dedykuję to Kasi. Kurwa, nigdy w życiu nikt nie może o niej zapomnieć. Nigdy nie pozwalałem o niej zapomnieć. Zrobiłem to! Wyłączyłem na chwilę, bo nie mogę mówić. Ja wiem, że to nie jest nic wielkiego. Nie wszedłem na Mount Everest. Dziesiątki, setki ludzi zrobiło to przede mną. Setki ludzi zrobi to po mnie. Ale mam nadzieję, że to jest początek moich wypraw. Może teraz odpierdolę coś fajniejszego. Ale to już jest zawsze coś. Spełniłem moje marzenie. I teraz idę się napierdolić.